Cześć! Fajnie, że jesteś. W tym odcinku pokażę Ci krok po kroku, jak wykonać estetycznego, prawidłowego kucyka u Twojego psa. I co najważniejsze, takiego, aby nie sprawiał mu dyskomfortu. Powiem Ci też, co zrobić, jeżeli dopiero zapuszczasz tą kitkę, jak sobie poradzić jeszcze z tymi niewystarczająco długimi włosami. I zostań do końca, bo na końcu zdradzę Ci trzy najczęściej obserwowane przeze mnie błędy w trakcie tej czynności. To co, zaczynamy? Zanim przejdziemy do modela, a właściwie to modelki, pokażę Ci, czego potrzebujesz. Zanim przystąpisz do robienia kucyka, musisz te włosy mieć naprawdę starannie dobrze rozczesane i w tym pomoże Ci ten grzebień metalowy, idealnie nadający się do właśnie takiego czesania. Następnie przydatny będzie taki grzebień z takim szpikulcem. Ten grzebień pomoże Ci wyznaczyć linię włosów, które właśnie będą brane do tego kucyka. Także dzięki temu ta linia będzie bardziej precyzyjna i szybciej ją wyznaczysz. I koniecznie gumki recepturki. Tutaj ważne, aby wybrać takie bardziej elastyczne gumki. Te są naprawdę bardzo fajne. Są takie, jak widzisz, elastyczne. Kupiłam je chyba w Sinsaju. O. Są naprawdę elastyczne, fajne i dzięki temu one tak nie ciągną skóry, nie ciągną włosa. Bardzo Wam ją pole- je polecam, bo czasami zdarza się, że trafimy takie bardzo recepturki sztywne, twarde, mało elastyczne i one, jeśli tutaj mocno zwiążemy sierść psa, to może sprawiać mu dyskomfort, może go ciągnąć skóra i wtedy piesek nie będzie chciał w takiej kitce chodzić, będzie ją rozwalał, na wszelkie sposoby będzie próbował ją tu ściągnąć. Więc wybierajcie takie gumki, ale są też psy, które po prostu nie akceptują żadnej z recepturek i wtedy warto wybrać po prostu klasyczną gumkę frotkę. Albo zwyczajnie poszukać takiej, która będzie dla psa komfortowa. To on Wam pokaże, czy akceptuje tą gumkę, czy nie, więc obserwujcie. Jeśli chodzi o rozczesywanie takich włosów, to też przydatne będą spreje. One ułatwią Ci rozczesanie sierści, do tego nawilżą, odświeżą i odżywią ten włos, co jest naprawdę bardzo ważne, żeby włos nie przesuszał się, był ładny, estetyczny, nie łamał się pod gumką, także też zadbajcie o pielęgnację tej sierści. Możesz oczywiście uszykować też wedle uznania jakieś spineczki, gumeczki z pięknymi kokardkami, tak aby Twój piesek wyglądał jeszcze piękniej.
To co? Zapraszam Cię teraz na instruktaż.
I zaczynamy od pierwszej wskazówki, a mianowicie nigdy na siłę nie ściągaj gumki, tylko przetnij ją po prostu nożyczkami. Szarpanie za tą gumkę, na siłę jej ściąganie może sprawić, że włosy będą bardziej zniszczone, będą się łamać. A jeszcze dodatkowo może to być dyskomfort dla psa. Moja modelka Bella ma zostawione też boki, zapuszczone boki, tak aby uszy wydawały się bardziej pełne i bardziej gęste. Jednak Twój pies nie musi mieć zapuszczonych tych boków, ale ważne jest to, gdzie rozpocząć tego kucyka. I zawsze zaczynamy go od kącika oka do ucha. To jest taka jedna podstawowa linia, która wyznacza nam miejsce, gdzie rozpoczyna się kucyk. I te włosy musimy do tego kucyka zapuszczać. I tak samo wyznaczamy linię z drugiej strony od kącika oka do ucha. Jeśli chodzi o tył głowy, to tutaj od miejsca, gdzie rozpoczyna się ucho, jedziemy
wzdłuż głowy do kolejnego ucha. Czyli robimy taką linię. Możesz robić to właśnie tym grzebieniem ze szpikulcem. Ja czasami działam samym grzebieniem metalowym, bo też lubię, ale mam już wprawę. Jeśli Tobie idzie to gorzej, to użyj sobie właśnie tego grzebienia ze szpikulcem. I oczywiście można zrobić taką jedną kitkę, szczególnie u Belli, bo Bella ma już wszystkie włosy tak pięknie zapuszczone, wszystkie jednej długości, że bez problemu można ją złapać w jeden kucyk. Ja pracuję na stole i też w takich warunkach robię kucyka, natomiast Ty, jeśli robisz to w domu, możesz pod głowę psa podłożyć jakąś poduszkę, żeby było mu wygodnie, lub wykonać mu kucyka, kiedy śpi sobie w legowisku i wiesz, że nie będzie się nadmiernie ruszać. Kiedy mam już kucyka wyznaczonego, to będę związywać gumką recepturką. Moja gumka jest bardzo elastyczna, fajnie się ciągnie, więc przełożę ją trzy razy. A jeśli masz taką twardszą recepturkę, mniej elastyczną, zrób to nawet na dwa razy. Teraz jeszcze delikatnie, ale z takim wyczuciem przeciągnę troszkę do tyłu tą gumkę, żeby tutaj nad oczkami zrobić taki kuferek i żeby było luźno nad oczami, żeby nic nie ciągło. Dlatego nie wiąż gumki jakoś bardzo ciasno, na przykład na pięć dziesięć razy, bo to nie ma sensu, wtedy nie będziesz mógł tak manewrować i będzie to bardziej ciągnęło psa. Teraz jednak pokażę Ci, co zrobić, jeśli te włosy nie są jeszcze dostatecznie zapuszczone, jak na przykład u szczeniaka, gdzie tutaj nad oczkami są te włosy bardzo krótkie i nie ma możliwości wzięcia wszystkiego w jeden kucyk. Wtedy oddziel sobie włoski nad oczkami i zrób mniejszą kiteczkę tutaj przy oczkach. Jeśli nad oczami są jeszcze za krótkie i tutaj ciągle sterczy nad oczami, to możesz wyznaczyć sobie jeszcze mniejszego kucyka, jeszcze bardziej bliżej oczu. Jest też wersja, która będzie idealna dla szczeniaków lub innych piesków, którym zapuszczamy dopiero kucyka, ale też takim, które mają tak zapuszczone jak Bella. Jest to zrobienie dwóch małych kiteczek
nad oczami i wzięcie tych kitek do jednej większej dalej lub dwóch zrobionych na bokach. Zaraz zobaczysz, co mam na myśli, bo zrobimy to właśnie u Belli. Najpierw robię przedziałek. Ta wersja świetnie sprawdzi się właśnie u wszystkich psów, ponieważ daje nam możliwość złapania właśnie tych krótszych włosów na przodzie, nad oczkami, jeśli piesek nie ma jeszcze dość zarośniętych, ale również w przypadku, kiedy nie ma tego problemu, bo pies ma idealnie zarośniętą sierść do kucyka, to możemy tutaj zrobić te dwie małe kitki nad oczami, ponieważ one bardzo fajnie pozwolą nam zasekurować oczy psa i dzięki nim skóra nad okiem nie będzie tak ciągnięta. Gumkę możemy zawiązać naprawdę bardzo leciutko, delikatnie, tak żeby złapało te włosy, ale żeby nie ściskały ich mocno. I sobie tutaj regulujemy, troszkę poluźniamy, tak abyśmy widzieli, że nad tym okiem mamy luz, że nic tam nam tej skóry nad okiem nie ciągnie, co jest chyba najczęstszym problemem. I nad drugim okiem robimy dosłownie to samo. Staramy się, aby te kitki były równe, tak? Czyli mniej więcej wyznacz sobie takie równe linie, żeby to wszystko ładnie wyglądało estetycznie. I ponownie możesz to zrobić tym grzebieniem ze szpikulcem lub jeśli masz większą wprawę, możesz rozdzielić te włosy paluszkami, tak jak ja, albo metalowym grzebieniem. To już wszystko zależy od Ciebie. Ale jeśli nie masz wprawy, to najprecyzyjniej wyjdzie Ci to właśnie tym grzebieniem ze szpikulcem. O, i tutaj poluźniłam już drugą kiteczkę i będę robiła dalej. Teraz mogłabym przeciągnąć przedziałek do końca i zrobić po bokach dwie kitki lub mogę po środku zrobić jedną, zabrać te dwie małe kiteczki do jednej większej. I tak właśnie teraz zrobię. Teraz sobie ładnie muszę oddzielić, wyznaczyć linię prawidłowo, tak aby wszystko estetycznie wyglądało. Jeśli cały czas jakieś pojedyncze włosy wychodzą Ci nad oczami, możesz wspomóc się spinkami, szczególnie na etapie zapuszczania. Myślę, że tak już będzie ładnie, więc spinam kucyka. Robię to na trzy razy i prawidłowa, estetyczna kitka jest zrobiona. Teraz jeszcze sięgnę jakąś kokardkę. Czyli najważniejsze to wyznaczyć odpowiednie linie, nie spinać mocno tego kucyka, czyli, czyli mimo wszystko gumkę zostawiamy dość luźno. To ważne, aby nie ściskać za mocno tej kitki tą gumką, aby nie sprawiała psu dyskomfortu. Cudowna moja Bella, kochana.
I przechodzimy do błędów. Pierwszym, najczęstszym chyba błędem jest to, że zostawiamy pieska w tym samym kucyku przez kilka dni. Nie rób tego. Fajnie, jak uda Ci się w ciągu dnia lub też na noc zostawić pieska bez kucyka. Dzięki temu jego skóra odpocznie, a rano na nowo uczeszesz pieska. Jeśli piesek ma bardzo bujne, długie włosy na kucyku, tak jak nasza modelka Bella, to możesz je po prostu bardzo luźno, niesfornie jakąś wygodną gumką spiąć byle jak te włosy, żeby po prostu nie przeszkadzało to psu w funkcjonowaniu, ale żeby jednak tutaj skóra mogła odpocząć. Niestety spotkałam się z przypadkami, gdzie piesek po zrobieniu przeze mnie kucyka na następnej wizycie po dwóch miesiącach miał nadal ten sam kucyk. No. W miejscu gumki skóra wyglądała tragicznie, była odparzona, była bolesna, czerwona, podrażniona, także naprawdę warto codziennie robić świeżego kucyka i zostawiać pieska na trochę, żeby ta skóra mu odpoczęła. Drugi błąd jest taki, że dla wygody i łatwiejszego robienia kucyka chcemy tych włosów w kucyku jak najmniej, żeby też łatwiej nam się czesało. W konsekwencji robimy tak, że zostawiamy kucyka tylko na czubku głowy psa. I oczywiście możesz się uprzeć na takiego kucyka, bo on jakby nie było, nie boli psa i nie robi mu żadnej krzywdy, jednak nie wygląda to estetycznie i na pewno nie jest takim prawidłowo zrobionym kucykiem. I trzeci błąd to nieostrożne wykonywanie tej czynności lub powierzanie je osobom, jak na przykład dzieci, które mogą to zrobić nieumiejętnie. Zdarzył mi się przypadek w salonie, że ktoś w rodzinie zrobił pieskowi kitkę i niestety do tej kitki, to był maltańczyk, one mają bardzo cieniutkie uszy, bardzo delikatne, i do tej kitki po prostu jakoś, nie wiem jak, ale związał ucho. Niestety właścicielka zauważyła to za późno, myśleli, że odratują ucho, niestety musieli kawałek ucha amputować. Więc naprawdę zdarzają się takie sytuacje, więc bądź ostrożna. To co? Myślę, że to już wszystko w kwestii robienia kucyka. Niby proste, ale czasami może sprawić nam wiele trudności i mam nadzieję, że ten filmik Ci pomógł i wykorzystasz te wskazówki. Nie zapomnij zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić kolejnych porad i, i kulis mojego groomerskiego życia.